Dzień dobry, serdecznie witam w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk w Kórniku, placówce naukowej powstałej w 1933 roku. Od początku naszego istnienia prowadzimy badania roślin drzewiastych, a także upowszechniamy wiedzę o nich. Nasze badania obejmują dwie dyscypliny naukowe: nauki leśne i nauki biologiczne. Zapraszam do wysłuchania serii krótkich wykładów przygotowanych przez naszych pracowników w ramach projektu pod tytułem Klimat na bioróżnorodność. Dzisiejszy wykład wygłosi pan dr Łukasz Walas z Zakładu Biogeografii i Systematyki. Podczas wykładu omówione zostaną m.in. aktualne zagrożenia kasztanowca zwyczajnego w Europie, a także przewidywane zmiany jego zasięgu geograficznego w kontekście zmiany klimatu.
Kasztanowiec zwyczajny jest powszechnie znany ze względu na swoje wyjątkowe walory dekoracyjne, które zadecydowały o jego dużej popularności w parkach i ogrodach całego świata. Często jest on postrzegany jako rodzimy dla naszego kraju, jednak w rzeczywistości naturalne populacje znajdują się wyłącznie na obszarze Półwyspu Bałkańskiego, w Grecji, Albanii i Macedonii Północnej. Jedna izolowana populacja jest znana z Bułgarii. Naturalne stanowiska w górach Epiru odkryto dopiero w XIX wieku, na długo po tym, jak gatunek upowszechnił się w parkach. Do tego czasu uważano, że pochodzi on z Indii, z obszaru u podnóża Himalajów, gdzie występuje pokrewny kasztanowiec indyjski. Introdukcja kasztanowca zwyczajnego na obszarze Europy rozpoczęła się już w XVI wieku. Został on odkryty w Stambule przez europejskich dyplomatów i zaczął być sprowadzany do prywatnych ogrodów. Pierwsza udokumentowana uprawa znajdowała się w Wiedniu, skąd gatunek szybko się rozpowszechnił. Nie ma pewności, skąd kasztanowiec dotarł do Stambułu. Być może przybył tam w czasach Imperium Osmańskiego razem z albańskimi ogrodnikami, którzy znali ten gatunek wcześniej. Do Polski kasztanowiec mógł trafić już pod koniec XVI wieku, za sprawą króla Stefana Batorego, który nakazał sprowadzenie tych drzew do parku w Łobzowie pod Krakowem. Warto wspomnieć, że kasztanowiec jest znany nie tylko z walorów ozdobnych, jest również wykorzystywany w farmacji. Kasztanowiec jest jednym z gatunków określanych jako relikty trzeciorzędowe. Oznacza to, iż był rozpowszechniony w czasach przed epoką lodowcową, ale obecnie występuje na ograniczonym obszarze. Najbliższym krewnym europejskiego gatunku jest kasztanowiec japoński, co może uzmysłowić, jak szeroki był niegdyś zasięg tego rodzaju. Gatunki reliktowe odpowiadają za ważną część bioróżnorodności, stanowią część biologicznego dziedzictwa i dają nam wgląd we florę minionych epok. Basen Morza Śródziemnego jest bardzo bogaty w takie gatunki, ponieważ w czasie zmian klimatycznych znajdowało się tam wiele niewielkich obszarów o sprzyjających warunkach, tzw. refugiów. Górskie stanowiska na Półwyspie Bałkańskim były takimi refugiami dla kasztanowca.
Niestety, obecnie naturalne populacje kasztanowca są zagrożone z powodu chorób, szkodników, zmian klimatu oraz ludzkiej presji. Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody nadała mu kategorię narażony. Paradoksalnie, niezwykle popularne i powszechnie sadzone w Europie drzewo ozdobne staje się rzadkością w swoim naturalnym zasięgu. Celem naszych badań było poznanie zasobów genowych greckich populacji gatunku, jak również ich demografii oraz stopnia porażenia przez szkodnika szrotówka kasztanowcowiaczka. Wykorzystaliśmy także znajomość obecnych stanowisk w celu oszacowania potencjalnego zasięgu w przeszłości oraz w przyszłości. W badanych populacjach zaobserwowano dużą dynamikę wzrostu i ciągłość regeneracji. Zaobserwowana krzywa demograficzna w kształcie odwróconej litery J, gdzie najniższe klasy wzrostu są najliczniejsze, jest charakterystyczna dla stabilnych demograficznie populacji. Oznacza to, że niewystarczające odnowienie naturalne nie jest czynnikiem ograniczającym rozprzestrzenianie się kasztanowca. Prawdopodobnie istotniejszymi czynnikami utrudniającymi kolonizację nowych obszarów są cechy gatunku, takie jak ciężkie nasiona i owadopylność, konkurencja z innymi gatunkami drzewiastymi oraz niewystarczająca wilgotność potencjalnych siedlisk. Zdecydowana większość naturalnych populacji jest zlokalizowana w pobliżu strumieni. Wskazuje to na duże wymagania kasztanowca względem wilgotności podłoża w suchym klimacie śródziemnomorskim. Kasztanowce zmagają się z inwazją szrotówka kasztanowcowiaczka. Owad ten należy do motyli minujących i żywi się tkanką liści. Został on opisany w latach 80. XX wieku i od tego czasu bardzo szybko się rozprzestrzenił na większość krajów europejskich. Stanowi on poważny problem również w Polsce. Wśród analizowanych naturalnych populacji stopień porażenia był bardzo zmienny. Część z nich była zupełnie wolna od szrotówka. Może to świadczyć o większych możliwościach regulacji liczebności populacji owadów w naturalnym zasięgu kasztanowca związanych z występowaniem naturalnych wrogów szrotówka oraz większą odpornością samych kasztanowców. Możliwe jest też, iż do niektórych izolowanych populacji owad jeszcze nie dotarł. Migracja szrotówka w warunkach naturalnych jest prawdopodobnie niewielka, ale owady mogą być przypadkowo przenoszone za pomocą transportu samochodowego, co przyczyniło się do szybkiego rozprzestrzeniania się tego gatunku w Europie. W celu określenia, jak zmienia się zasięg kasztanowca w przeszłości i jak może wyglądać w przyszłości, wykonano modelowanie potencjalnego zasięgu. W obecnym klimacie potencjalny zasięg kasztanowca zwyczajnego obejmuje nie tylko obszary, gdzie gatunek ten faktycznie występuje, ale także część Czarnogóry oraz pogranicze Turcji i Bułgarii. Wyniki modelowania wskazują, że decydujące znaczenie dla występowania kasztanowca mają warunki zimowe, zwłaszcza opady w najzimniejszym kwartale. Wpływ opadów jest zrozumiały, gdyż dostępność wody jest podstawowym czynnikiem ograniczającym rozmieszczenie wielu gatunków roślin w strefie śródziemnomorskiej.
Dane paleobotaniczne wskazują, że rozmieszczenie gatunków w Europie było najszersze w miocenie i pliocenie. W plejstocenie i na początku holocenu zasięg był nadal szerszy niż obecnie. Wyniki modelowania są spójne z tymi danymi. W okresie maksimum ostatniego zlodowacenia, około 22 tysiące lat temu, potencjalny zasięg kasztanowca obejmował również zachodnie obszary Europy położone nad Zatoką Lwią, w Apeninach, Górach Kantabryjskich i w Bretanii. W okresach lodowacenia zimy były chłodniejsze, ale także znacznie wilgotniejsze. Prawdopodobnie zmniejszenie opadów od czasu maksimum ostatniego zlodowacenia miało dominujący wpływ na współczesne ograniczenie zasięgu gatunku. W środkowym holocenie potencjalny zasięg zmniejszył się, ale wciąż obejmował niektóre obszary zachodniej Europy. Rdzeniem zasięgu zarówno w przeszłości, jak i obecnie są góry na Półwyspie Bałkańskim. W większości analizowanych scenariuszy przyszłych zmian klimatu potencjalny zasięg nie zmienił się na tyle znacząco, aby zagrożone były populacje z jego centrum. Wyniki modelowania razem z danymi na temat struktury demograficznej sugerują, że ochrona kasztanowca in situ, czyli w miejscu, jest prawidłową strategią umożliwiającą zachowanie naturalnych populacji tego gatunku. Tylko najbardziej pesymistyczny scenariusz zmian klimatycznych sugeruje zagrożenie dla ciągłości trwania populacji z centrum zasięgu. Należy jednak pamiętać, że na rozmieszczenie gatunków wpływa nie tylko klimat, ale także inne czynniki siedliskowe, wśród których występowanie cieków wodnych i presja człowieka wydają się szczególnie istotne. Długoterminowe przetrwanie gatunków o specyficznych wymaganiach siedliskowych jest zależne nie tylko od stabilności klimatu, ale także od różnorodności genetycznej, która warunkuje zdolność organizmów żywych do odpowiedzi na zmiany, czyli potencjał adaptacyjny. Gatunki reliktowe i endemiczne często cechują się ograniczoną zmiennością ze względu na obserwowaną niewielką liczebność populacji i fragmentację zasięgu. Są to czynniki sprzyjające utracie zmienności genetycznej. Badania wykonane w naturalnych greckich populacjach kasztanowca wykazały stosunkowo wysoką zmienność genetyczną wewnątrz populacji. W przypadku endemicznych gatunków drzewiastych zachowanie dużej zmienności może być związane z takimi cechami jak długowieczność oraz zachodzące na siebie pokolenia. Duże znaczenie może mieć również fakt, iż w centrum obecnego zasięgu gatunek ten mógł występować od co najmniej ostatniego zlodowacenia. Niestety, w niemal wszystkich populacjach został wykryty tzw. efekt wąskiego gardła. Zjawisko to polega na drastycznej redukcji liczebności populacji, a zatem także puli genowej, w wyniku kryzysu spowodowanego czynnikami zewnętrznymi. Biorąc pod uwagę fakt, iż zasięg gatunku uległ znacznemu zmniejszeniu, jest to wynik spodziewany. Badane populacje wyraźnie różnią się między sobą genetycznie. Przeprowadzone analizy wskazują na istnienie kilku grup genetycznych związanych z poszczególnymi pasmami górskimi. Jest to związane z niewielkim przepływem genów pomiędzy nimi. Współcześnie kasztanowiec tworzy małe populacje, które są odizolowane łańcuchami górskimi, dolinami i systemami rzek. Wszystkie one stanowią potencjalne bariery. Kontakt pomiędzy izolowanymi stanowiskami jest znacznie utrudniony, zaś przepływ genów niski. Uzyskane wyniki wskazują, iż topografia odegrała decydującą rolę w kształtowaniu zróżnicowania genetycznego kasztanowca w naturalnym zasięgu.
Na podstawie danych uzyskanych za pomocą narzędzi molekularnych można zaplanować działania, które będą pozwalały na ochronę poszczególnych populacji, a jak również całych gatunków. Różnorodność genetyczna ma kluczowe znaczenie dla przetrwania naturalnych populacji i utrzymania ich potencjału niezbędnego do reagowania na globalne zmiany klimatyczne. Zgromadzone wyniki sugerują, że najcenniejsze genetycznie populacje mogłyby zostać wykorzystane w strategii wspomaganej migracji. Działanie to polega na wzbogacaniu puli genowej w różnych naturalnych i sztucznych stanowiskach z wykorzystaniem materiału z wybranych populacji, które cechują się wysoką zmiennością genetyczną. Wykonane przez nas badania zostały opublikowane w specjalistycznych czasopismach naukowych. Powstały również artykuły popularno-naukowe poruszające temat badanego gatunku oraz historię jego introdukcji. Zaprezentowane wyniki stanowią ważny wkład w lepsze poznanie naturalnych populacji kasztanowca. Znaczne odnowienie naturalne wraz z optymistycznymi prognozami dotyczącymi warunków w centrum zasięgu sugerują, że ważną rolę w przetrwaniu tego gatunku będzie odgrywać ochrona in situ wzbogacona o wspomaganą migrację. Uzyskane dane mogą stanowić podbudowę teoretyczną, na podstawie której powstanie skuteczna strategia ochrony kasztanowca, ważnego dla środowiska naturalnego Bałkanów, a także istotnego dla farmacji oraz architektury krajobrazu.